Basia i mama w pracy. W przedszkolu Basi pani Marta zaprowadziła dzieci na podwórko. Dziś będziemy szukać oznak wiosny, powiedziała. Kiedy kończy się zima, cały świat się zmienia i na nowo budzi do życia. W drzewach zaczynają krążyć soki, z ziemi wyrastają pierwsze kwiatki, pi- wiją ptaki gniazda. Basia wyciągnęła rękę do góry. Tak, Basiu? Zapytała pani Marta.
U mnie w domu też są oznaki wiosny,
oznajmiła Basia.
I to dużo. Kajetan obudził się ze snu zimowego. Janek i tata wyj- wyjęli z Pawlacza rolki, Franek nauczył się pełzać.
wyliczała Basia.
A mama powiedziała dziś rano, że chce wrócić do pracy.
Mama Basi była nauczycielką, ale od czasu, kiedy została mamą, pracowała niewiele i to głównie na zlecenie. Teraz dostała propozycję napisania podręcznika do szkoły podstawowej. To bardzo ciekawe i odpowiedzialne zadanie, tłumaczyła zgromadzonej przy śniadaniu rodzinie. Zawsze lubiłam uczyć, a teraz mogę mieć wpływ na to, jak będą uczone dzieci w setkach polskich szkół i...
A mogę dostać jeszcze jedną grzankę?
Przerwała mamie Basia. Nie słuchasz mnie, córeczko, a ja mówię o ważnych rzeczach. Kiedyś zrozumiesz, jakie ma znaczenie to, czego się uczyć. Z czym chciałabyś tę grzankę? Następnego dnia mama wyciągnęła z szafy dawno nieużywany laptop. Przyniosła go do kuchni, słowniki i kolorowe segregatory z notatkami ze studiów i zrobiła dla nich miejsce na blacie pod oknem.
Wijesz gniazdo?
Dopytywała się Basia, wciąż poszukująca nowych oznak wiosny w swoim otoczeniu. Coś w tym rodzaju, odpowiedziała mama. Szykuję stanowisko pracy. A potem założyła wysłużony dres, zapatrzyła sobie wielki kubek gorącej kawy i zaczęła pracować. Pierwszego dnia pracy mamy Basię z przedszkola odebrali babcia z Frankiem. Kiedy Basia wbiegła do kuchni, mama siedziała przed otwartym laptopem i stukała w klawisze.
Zobacz, czego się nauczyłam!
Zawołała Basia i stanęła na rękach. Ups! Brudne tenisówki uderzyły o białym ścia- białą ścianę. Ładnie? Mama oderwała nieprzytomny wzrok od ekranu. Pięknie, Basieńko, powiedziała, ale teraz pobaw się przez chwilę sama. Muszę skończyć to, co zaczęłam. Basia postała jeszcze chwilę na rękach, a kiedy jej się to znudziło, usiadła po turecku na ziemi i spróbowała zapleść nogi w kwiat lotosu.
A wiesz,
Zaczęła rozmowę.
mama Anielki też pracuje.
Tak? Mama nie przerywała stukania.
Anielka mówi, że jej mama jest czasem tak zajęta, jakby jej obok zupełnie nie było, chociaż jest. Zabawne, co?
Basiu! Mama odwróciła się na chwilę. Nie widzisz, że jestem w pracy? Proszę cię, pójdź do siebie i nie przeszkadzaj mi teraz. Zaraz skończę i wtedy się tobą zajmę. Basia poczuła się urażona. Przecież dobrze wiedziała, że mama nie jest w pracy, tylko w kuchni. Poszła do swojego pokoju i wyjęła z szuflady karton, flamastry i klej. Karton pomalowała na niebiesko, a potem nakleiła go na biurku tak, żeby sterczał do góry jak monitor. Czarnym flamastrem narysowała na blacie krzywe klawisze. Poprawiła się na krześle i surowym głosem rzuciła w kierunku leżącego na łóżku miśka Zdziśka.
Pobaw się teraz sam, nie przeszkadzaj mi, pracuję. Aha, i nie myśl sobie, że będę patrzeć na twoje fikołki.
Wieczorem mama opowiedziała tacie o postępach pracy i o tym, jak, jaka Basia była grzeczna i dojrzała. Kiedy wyszła z kuchni, żeby mama mogła popracować w ciszy i spokoju. Basia postanowiła nie wspominać na razie o flamastrowej klawiaturze, może uda się ją zbyć, zmyć, zanim zostanie odkryta. Mijały dni, a mama ciągle pracowała. Czasem dłużej, czasem krócej, ale nie wyglądało na to, żeby miała szybko skończyć. Niby wszystko było tak, jak dawniej, ale teraz często w kuchni był bałagan, a mama zamyślała się nagle i nie słyszała, co się do niej mówi. Basia bardzo tego nie lubiła, ale najgorzej znosił to chyba tata. Pewnego wieczora, kiedy opowiadał o szczególnie interesującym przypadku choroby, z jakim się ostatnio zetknął, a mama opowiadała mu, odpowiadała mu półsłówkami, zdenerwował się. Czy ktoś mnie w ogóle słucha i czy tu musi być taki straszny bałagan? Zapadła cisza. Mama bez słowa wstała i zaczęła zdejmować Frankowi śliniak. Tata siedział nachmurzony ze wzrokiem wbitym w ścianę. Basia z Jankiem cichem wymknęli się do łazienki na wieczorne mycie zębów.
Tej nocy Basia nie mogła zasnąć. Wydawało jej się, że słyszy szmer głosów rodziców. Wstała i poczłapała na bosaka w kierunku kuchni. Drzwi były uchylone. Dobiegł zza nich głos taty. Brzmiał obco i nieprzyjemnie. Chodzisz po domu w dresie. Nie słyszysz, co się do ciebie mówi. Czy ja naprawdę oczekuję zbyt wiele? Czy jest coś w tym dziwnego, że po całym dniu pracy marzę o ciepłym przyjęciu przez miłą żonę w posprzątanym domu? A czy nie przyszło ci do głowy? Głos mamy był dziwnie cichy i spokojny, że ta miła żona też jest po dniu pracy, a do tego ma na głowie cały dom? Kiedy powiedziałaś, że chcesz znowu pracować, inaczej to sobie wyobrażałem. A jak? Głos mamy nadal był cichy, ale teraz drżał lekko. Nie jestem cyborgiem, który umie sobie poradzić ze wszystkim naraz. Byłam pewna, że będziemy się dzielić obowiązkami. Ty jednak nie tylko mnie nie wspierasz, ale jeszcze masz o wszystko pretensje. Te twoje uwagi o bałaganie. I jak ty mnie w ogóle traktujesz? Z tym dresem naprawdę przesadziłeś. Czy sugerujesz, że powinnam pracować w perłach na szyi i butach na obcasach? No wiesz. Tata zaśmiał się nerwowo. To chyba zrozumiałe, że wolałbym oglądać moją ładną żonę w czymś innym niż wyciągnięty dres. Nie wiedziałam, że jesteś takim szowinistą, zaczęła mama, ale nie skończyła. Basia miała dość. Otworzyła drzwi i weszła do kuchni.
Czy możecie przestać się kłócić?
Krzyknęła. Rodzice podskoczyli. Ale my, my, my nie kłu... Zaczęli oboje naraz. Basiu, mama pierwsza się uspokoiła. Nie powinnaś słuchać rozmów dorosłych. Są sprawy, które musimy z tatą omówić i które są przeznaczone, nie są przeznaczone dla twoich uszu.
Musicie się przy tym kłócić?
To nie była kłótnia, tylko mm, mm, wymiana zdań. Wtrącił tata. Dorośli czasem muszą uzgodnić stanowiska i wtedy je e, uzgadniają i...
Czy wy już w ogóle się nie lubicie?
Basia przerwała tacie.
To na pewno przez tę głupią pracę. Jakby mama nie pracowała, wszystko byłoby jak kiedyś.
Ależ oczywiście, że się lubimy, zawołał tata swoim zwykłym, miłym głosem. Jak mogłaś pomyśleć coś takiego? A z tą pracą to przecież nie jest tak.
To dlaczego nie pozwalasz mamie chodzić w dresie? I dlaczego mama cię przezywa?
Rodzice spojrzeli na siebie. Przezywa? Zapytał zdumiony tata.
Powiedziała, że jesteś sowinistą. A ty przecież wcale nie wyglądasz jak sowa, tylko jak duży, rudy miś.
Tata ukląkł przy Basi i spojrzał na nią z bliska. Mama chciała przez to powiedzieć, że zachowuje się wobec niej jak świnka, a nie jak sowa. I coś mi się zdaje, że miała rację. Basiu. Mama kucnęła obok taty. Bardzo lubię swoją pracę. Jest dla mnie ważna. Jak dla ciebie stawanie na rękach lub zabawa z Anielką. Nie chciałabyś chyba, żeby ktoś kazał ci na zawsze przestać robić którąś z tych rzeczy, prawda? Niechby tylko spróbował, pomyślała Basia. Czuła, że bez zabawy z Anielką byłaby naprawdę zła i nieszczęśliwa, a na rękach i tak by stawała, kiedy nikt by nie patrzył. Tylko czy to możliwe, żeby dla mamy praca była aż tak ważna? To wszystko, ciągnęła mama, nie znaczy jednak, że ty, twoi bracia i tata przestaliście być dla mnie ważni. Przeciwnie, lubię was i kocham najbardziej na świecie. Czasem tylko zdarza się, że mamy z tatą różne zdania w niektórych sprawach. Wy z Jankiem też nie zawsze się zgadzacie.
No, a jak Janek mi wyjada żelki, to ja go jednak nie lubię,
stwierdziła Basia.
A poza tym wy nie pozwalacie nam się kłócić.
Mama westchnęła. My też pewnie nie powinniśmy, ale teraz idź do łóżka, odprowadzimy cię i nie martw się, nie będziemy się już kłócić. Następnego dnia rodzice wyglądali na całkiem pogodzonych. Tata zrobił mamie kawę i grzanki, a mama uśmiechnęła się do niego jak dawniej. Basia uważnie ich obserwowała, ale nie zauważyła nic niepokojącego. Wyglądało na to, że wszystko wraca do normy. Po południu mama zwołała rodzinne zebranie. Kochani, zaczęła, wróciłam do pracy i wiele się przez to zmieniło. Chciałabym jednak nadal mieć czas dla każdego z was. Dlatego zeszłej nocy ustaliliśmy z tatą nowy podział obowiązków. Tata otworzył teczkę, którą trzymał na kolanach i wyjął z niej cztery dosyć duże kartki podzielone na kwadraty. Każda kartka była innego koloru i na każdej wypisane było imię. Basi na kartce jasno-czerwonej, Janka na zielonej, mamy na błękitnej, a taty na żółtej. Pod imieniem w osobnych rubrykach wypisane były dni tygodnia, a obok nich rzeczy, które każdy z nich miało tego dnia robić. Basia sięgnęła po swoją kartkę i pokazała ją Jankowi. Janek zaczął literować. O, M, po, poniedziałek, dwukropek, wyj, wyj, wyjmowanie r, ż, rzeczy ze, zmy, zmy, ze zmywarki w, w, w to, wtorek, dwukropek, z, za, z, zabawa z, fr, fr, z Frankiem, Przez go, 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 godzinę, środa, dwukropek, po, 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 pomoc, p, przy, s, se, se, s, e, segr, segrego, segregu, segregowaniu prania, cz, czwartek, dwukropek, sp, r, spr, sprzą, sprzątanie po, pok, pokoju, piątek, dwukropek, n, nak, nakry, nakrywanie do stołu, so, sob, sobota, dwukropek, po, po, o, pomoc w, pomoc w kuchni, n, nie, nie, niedziela, dwukropek, sp, sz, sprzątanie ze, sprzątanie ze stołu. Na samym dole napisane było jeszcze codziennie karmienie Kajetana i sprzątanie po nim.
Pani Marta miała rację z tą wiosną,
westchnęła Basia.
Kiedy kończy się zima, zmienia się cały świat.
Przez chwilę siedziała przy, przygnębiona, ale nagle uśmiechnęła się szeroko. Przyszło jej do głowy, że segregowanie, segregowanie prania i pomoc w kuchni to może być całkiem niezła zabawa. Nie zamierzała dzielić się tą myślą z rodzicami. Są sprawy, których dzieci nie powinny omawiać z dorosłymi. Nie są przeznaczone dla ich uszu. Tak czy inaczej, nadchodząca wiosna zapowiadała się ciekawie.